Xbox Game Pass rozbija bank w kwietniu. Takiego oblężenia już dawno nie było. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty okazał się absolutnie przełomowym miesiącem dla abonentów Xbox Game Pass Ultimate. Usługa wzbogaciła się o szereg świetnych tytułów, które oferują ogromną różnorodność gatunkową i gwarantują dziesiątki godzin rozgrywki. Premiera zremasterowanego Obliviona jeszcze bardziej uwypukliła sukces. Tak dobra passa dla Game Passu nie zdarza się często i wiele wskazuje na to, że to dopiero początek. Choć nowe premiery zwykle wzbudzają najwięcej emocji, w tym miesiącu sporo szumu narobił powrót Grand Theft Auto pięć do biblioteki Xbox Game Pass. Na początku kwietnia z kolei do biblioteki dołączyła także gra Blue Prince, czyli wysoko oceniana logiczna przygodówka, która również przez chwilę nosiła miano najlepiej ocenianej gry roku. Obecnie prawdziwą bombą jest niespodziewana premiera The Elder Scrolls cztery Oblivion Remastered, czyli odświeżona wersja kultowej gry Bethesdy z dwa tysiące szóstego roku. Z ulepszoną grafiką i poprawioną rozgrywką tytuł momentalnie stał się hitem wśród subskrybentów, a fani R P G-ów z pewnością nie mogli sobie wymarzyć lepszej niespodzianki. Do Game Passa zawitało także Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, czyli turowe R P G, które obecnie jest najlepiej ocenianą nową grą dwa tysiące dwudziestego piątego roku z imponującą średnią dziewięćdziesięciu dwóch punktów w serwisie Metacritic. W takim razie wiedzcie, że już piętnastego maja do Game Passa trafi również Doom The Dark Ages. Jakby tego było jeszcze mało, to czerwiec zapowiada się również bardzo ciekawie. ósmego czerwca odbędzie się wielki pokaz Xboxa, na którym spodziewane są kolejne duże zapowiedzi związane z usługą subskrypcyjną Microsoftu. Jeśli Xbox utrzyma takie szalone tempo, rok dwa tysiące dwudziesty piąty może się okazać najlepszym w historii usługi Xbox Game Pass, a to dobra wiadomość dla samych graczy. Póki co, choć oficjalnych wyników brak, wiemy, że usługa jest obecnie bardzo mocno oblegana przez użytkowników.